Cześć, witam serdecznie, Miłosz Mielnik, raporty Forex. Zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Tak jak zawsze, zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu. To było mniej więcej tutaj w tych rejonach. W tych rejonach i mówiliśmy sobie o tym, że jeżeli cena utrzyma te poziomy i będzie reakcja, co dla mnie w tamtym momencie było bardziej prawdopodobne, no to powinni podbijać przynajmniej w te rejony, a być może nawet wyżej. No okazało się odwrotnie, tak? Czyli okazał się ten alternatywny scenariusz, czyli nie było żadnej tutaj reakcji, cena stała, zeszliśmy niżej, stała niżej, tak? Także zero reakcji tutaj na tych ważnych poziomach, następnie było gwałtowne podbicie i zanegowanie, więc tutaj rosło prawdopodobieństwo dalszych spadków. No i widzimy, że doszliśmy nawet tutaj już w tym tygodniu w okolice 0,930 i pytanie, co dalej? Moim zdaniem tutaj w dłuższym terminie na euro trzeba zwrócić uwagę na to, że jesteśmy w takim kanale spadkowym i teraz jesteśmy na minimach tego kanału, rysowany w ten sposób. Także to jak gdyby samo to granie na ten kanał jak gdyby daje nam możliwość tutaj mocniejszego odbicia na eurodolarze. Natomiast po drodze moim zdaniem tutaj bardzo ważne poziomy, na których może się tutaj wszystko wydarzyć, czyli 10,16, 10,35. Czyli dla mnie to jest bardzo ważny opór tutaj, ta strefa. <clears throat> Jeżeli to utrzymamy, to jeszcze jeden ruch spadkowy przynajmniej na podwójne dno na eurodolarze. Jeżeli to wybijemy, no to rośnie prawdopodobieństwo nawet mocniejszego tutaj odbicia na eurodolarze, nawet tutaj na maksima tego kanału, a być może nawet i wyżej. Ale do tego, żeby ten scenariusz wzrostowy tutaj się realizował, no to przynajmniej musimy wybić tutaj te poziomy. Oczywiście po drodze będziemy mieć jeszcze kolejne tutaj opory, tak, i kolejne, no bo tak to jest, tak to wygląda zawsze w kanale, że ta cena reaguje parę razy. To jest coś w rodzaju konsolidacji, tylko takiej po prostu ukośnej, czyli no, spadkowej konsolidacji, tak to można inaczej nazwać. Czyli chodzimy od bandy do bandy, natomiast rysujemy cały czas niższe dołki docelowo i niższe szczyty. No i to by było właściwie na tyle. Taki jest plan długoterminowy na ten tydzień na eurodolarze, tak? Czyli patrzymy, jak będzie teraz cena odreagowywała, bo moim zdaniem jest duża szansa, że teraz odreagujemy na eurodolarze. I jeżeli odreagujemy tutaj w te rejony, to tutaj patrzymy, co się dzieje dalej, tak? Tutaj jeszcze alternatywnie, jeżeli to utrzymają teraz te opory, to jeszcze teraz na jakieś podwójne dno, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak już tutaj docelowo będziemy rosnąć w te okolice. Przynajmniej w te okolice i tutaj zobaczymy, co dalej. Dobra, to by było na tyle. Po więcej takich analiz codziennie o 8 rano i na innych instrumentach zapraszam na stronę raportyforex.pl i zapraszam do projektu Raporty Forex VIP. Pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień albo na jutrzejszych raportach Forex VIP.